I tak na pierwszy ogień pójdziemy sobie do zakładki przełączniki. Tutaj, jeśli chodzi o to portfolio, tak jak już wspominałam, mamy dostępną pełną paletę możliwości od tych rozwiązań SOHO, niezarządzalne, smart zarządzalne, aż do tych w pełni zarządzalnych warstwy trzeciej, które dają nam możliwość łączenia w stos. Mamy oczywiście przełączniki znajdujące się w tej grupie rozwiązań dostępowym, aż przez przełączniki znajdujące się w grupie przeznaczonej do agregacji. Oczywiście dostępne są tutaj rozwiązania fast ethernetowe, ale te najbardziej popularne gigabit Ethernet, czy nawet 10-gigabitowe miedziane także jak najbardziej w portfolio tego producenta się znajdują. Ważna informacja natomiast jest taka, że jeśli chodzi o wyposażenie tych przełączników w uplinki, to tutaj maksymalna szybkość, jaką osiągniemy po uplinkach, wynosi 10 gigabitów. Więcej tutaj w portfolio tego producenta póki co nie znajdziemy. Mamy oczywiście dostępne filtry, które w szybki sposób pozwolą nam zlokalizować produkty, na których najbardziej nam zależy. Warstwa trzecia przeznaczona do agregacji, warstwa trzecia dostępowa, warstwa druga, smarty, rozwiązania niezarządzalne, to wszystko jak najbardziej możemy sobie przefiltrować. Dalej, idąc w dół, widzimy, że producent swoje rozwiązania wyposaża w porty smart rate'owe, czyli pracujące nawet z szybkością 2,5 giga. Tak jak mówiłam, uplinki maksymalnie 10-gigabitowe. Uważam, że to akurat jest dużym minusem w stosunku do rozwiązań innych producentów, aczkolwiek sądzę, że producent z biegiem czasu na pewno wyposaży swoje rozwiązania o porty z wyższą wartością. Oczywiście w standardzie, jeśli chodzi o te podstawowe porty, możemy sobie wybrać przełączniki od 4-portowych do 50-portowych. Oczywiście mamy tutaj produkty wspierające już ten najwyższy standard PoE, czyli 802.3 BT, tak zwane PoE++. Tak jak powiedziałam, mamy przełączniki, które wspierają stakowanie maksymalnie do 4 urządzeń w stosie. Wszystkie te rozwiązania posiadają oczywiście możliwość dołączenia dodatkowych akcesoriów w postaci kabli dach, w postaci wkładek światłowodowych, więc tutaj jeśli chodzi o przełączniki. Sądzę, że nie ma sensu się więcej nad tym rozwodzić. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałabym Państwu pokazać, to będzie na przykład po wybraniu sobie któregoś z interesujących nas przełączników, niech to będzie na przykład przełącznik warstwy trzeciej dostępowy, seria GS2210 i przypuśćmy, mamy potrzebę zerknięcia do dokumentacji technicznej, specyfikacji producenta, pobrania sobie deklaracji CE czy pobrania firmware'u, ewentualnie user guide, jeśli nas interesuje, przechodzimy sobie klikając w interesującą nas serię do zakładki do pobrania i tutaj w tej zakładce mamy wszystkie interesujące nas dokumentacje, które są dostępne dla tej konkretnej serii, dla tych konkretnych urządzeń. Kolejną zakładką będzie zakładka łączność bezprzewodowa, w której to zakładce zostaniemy przekierowani do portfolio access pointów tego producenta. No i tutaj oczywiście także, jeśli chodzi o wybór, mamy rozwiązania w standardzie od 11N przez Wave 1 AC, Wave 2 AX, a także AXE, czyli jeśli chodzi o portfolio to bezprzewodowe, wydaje mi się, że tutaj producent rzeczywiście dba o nowinki, idzie z duchem czasu. Jak najbardziej mamy tutaj dostępne rozwiązania w tych najnowszych standardach, współpracujące z częstotliwościami 2,4, 5, a także 6 GHz, mimo o wartości maksymalnie 4x4. Jeśli chodzi o dostępne porty na urządzeniach, to tutaj także pojawiają się urządzenia, które na przykład są wyposażone w 4 porty downlinkowe. Oczywiście mamy tutaj produkty przeznaczone do zastosowań wewnętrznych, do zastosowań zewnętrznych, na przykład outdoor, 3 produkty do wyboru. Są to rozwiązania utwardzone do bezpośredniego zastosowania właśnie w środowisku zewnętrznym. Oczywiście fajne jest też to, że te filtry działają w tak przyjazny sposób, ze względu na to, że po wkliknięciu na przykład outdoorowego rozwiązania i jeśli chcielibyśmy sprawdzić, czy jest konieczne zasilanie z poziomu tego najwyższego standardu BT, jeśli wklikniemy sobie BT, no to widzimy, że na liście nie pojawia nam się żadne takie urządzenie, czyli żadne takie urządzenie nie jest dostępne, ale jeśli zmienimy ten standard na przykład na AT, AF. Och, to dalej nic nie mamy. Ok, to może AT. Ok, przy AT pojawiły nam się trzy urządzenia do wyboru. Jeżeli mówimy o tej mobilnej łączności szerokopasmowej, no to tutaj znowu wchodząc sobie w tą zakładkę mamy możliwość podglądnięcia, jakimi produktami producent dysponuje i tutaj także, jak widzicie Państwo, wchodzimy sobie w te kategorie już najwyższe, czyli mamy dostępne produkty wspierające LTE 5G. <clears throat> Oczywiście tutaj są także produkty przeznaczone do środowiska wewnętrznego, do środowiska zewnętrznego. Co ciekawe, mamy tutaj także wypisane stopnie bezpieczeństwa poszczególnych urządzeń. Fajne jest także to, że te urządzenia wspierają Wi-Fi 802.11 AX. Mamy tutaj dostępne częstotliwości 2 i 4, 5, ale także znajdziemy dla klientów mniej wymagających także rozwiązanie zapewne tańsze, ale wyposażone tylko i wyłącznie w częstotliwość 2 i 4 GHz. Tutaj jest też fajna taka opcja do wyboru, czyli maksymalna ilość urządzeń, którymi będzie można, które będzie można przypiąć do interesującego nas access pointa. <clears throat> W dalszej części mamy możliwość przefiltrowania sobie, ile portów na takim urządzeniu jest nam potrzebne. 1, 2, 4. No i oczywiście sloty SIM na nano, mikro, mini kartę, możliwość zasilania takiego urządzenia, a także typy montażu. Jeśli chodzi o to portfolio, jest ono naprawdę bogate, jest ono naprawdę funkcjonalne i z mojego punktu widzenia naprawdę nowoczesne, sprawdzające się w obszarach, gdzie ta łączność LTE jeszcze nie do końca jest rozwinięta ze względu na to, że mamy tutaj całkiem szeroką gamę rozwiązań, która jest właśnie przeznaczona na zewnątrz. Czyli możemy sobie takie urządzenie wypuścić gdzieś tam na daszek, następnie kablem ten internet doprowadzić do naszego domu. Zakładka bez wątpienia godna uwagi. Przechodząc dalej, routery Wi-Fi, czyli kolejna zakładka, gdzie znajdziemy rozwiązania, o które bardzo często Państwo pytacie. Natomiast ta zakładka, nie ukrywam, jest dosyć uboga. Tutaj mamy tylko i wyłącznie 5 dostępnych urządzeń, 2 z antenkami wbudowanymi, 3 z antenkami dołączanymi zewnętrznymi, ale także znajdziemy tutaj coś, co wspiera Wi-Fi 6. Mamy oczywiście standardy niższe. Jeśli chodzi o szybkość, no to tutaj maksymalnie do 5000 megabitów na sekundę. No i oczywiście jeśli chodzi o porty, no to tutaj możemy sobie wybrać te multigigabitowe, jednogigabitowe, czy nawet jest dostępny produkt wspierający jeszcze porty Fast Ethernet. Ostatnią zakładką, nad którą chciałabym się pochylić, będą oczywiście firewalle. Tak jak już wspominałam, jest tam seria ATP, czyli Advanced Threat Protection. To są rozwiązania zarządzane lokalnie lub chmurowo poprzez właśnie platformę Nebula Cloud. To są rozwiązania przeznaczone dla małych i średnich firm, których głównym celem jest wykrywanie nieznanych zagrożeń z funkcją Sandbox, która, jak można odnaleźć na stronie producenta informację, jest zwirtualizowanym, izolowanym środowiskiem sieciowym, w którym uruchamiane są nieznane pliki w celu analizy ich zachowania. Mamy także tą serię USG Flex, która jest wyposażona w szeroką gamę zaawansowanych funkcji koniecznych do zagwarantowania ochrony sieci firmowych z możliwością zarządzania z chmury lub lokalnie z poziomu IP. No i tutaj jeszcze przy okazji pokazywania Państwu access pointów, ja nie powiedziałam bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie nie wspomniałam o zarządzaniu tymi access pointami. Jeśli chodzi o zarządzanie, no to tutaj mamy trzy takie podstawowe podejścia, czyli standalone, czyli zarządzanie lokalne. Nebula Cloud Management to jest ta platforma spajająca kilka urządzeń Zyxel, takich jak access pointy, przełączniki, routery czy firewalle w jednej platformie, dające możliwość konfiguracji, zarządzania i monitoringu z poziomu jednego miejsca, ale także mamy tutaj kontrolery sprzętowe i to są konkretnie zintegrowane z bramami USG Flex lub ATP kontrolery, czyli w momencie, kiedy chcemy sobie zakupić kontroler sprzętowy, to kupując właśnie któryś ze wskazanych przeze mnie w tym momencie urządzeń USG bądź ATP, mamy tutaj zintegrowany w tym urządzeniu kontroler do zarządzania access pointami. Na dowód tego w zakładce właśnie Firewall, jeśli sobie zjedziemy na dół, mamy możliwość wybrania, ile maksymalnie access pointów będzie do tego kontrolera firewalla przypiętych, czyli idziemy od 24 aż do 520 urządzeń.
Jeśli chodzi o te produkty, są one także wyposażone w tą część bezprzewodową. Możemy sobie wybrać, w jakim standardzie część bezprzewodowa będzie działała. 802.11 AX czy 802.11 AC, bo ten jest akurat standardem najniższym. Oczywiście mamy możliwość sobie wybrania, z jaką szybkością będą pracowały dostępne porty na tym urządzeniu, a także ilość użytkowników, którymi będzie można zarządzać z poziomu tych właśnie urządzeń.